Siemka i hejka, z tej strony mammoth595, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Gothic 2. Uch, dawno go nie było, mam nadzieję, że się z tego powodu cieszycie. No i tak, w ogóle co ja mam teraz robić? Chyba rozpoczął się czwarty rozdział, więc czas chyba odwiedzić wieżę Xardasa. I myślę, że to w dzisiejszym odcinku zrobię. A co będzie dalej, zobaczymy. I właśnie jest jeden szkopuł, ponieważ sprzedałem jeden ze swoich cudownych młotów, a one będą mi potrzebne przecież. A raczej nie jestem pewien, czy gruchotaczem golema kamiennego zabiję, więc muszę znowu poświęcić się, chyba że Szarki ma jakiegoś młota, jakiś młot, którym będę mógł zabić golema. Obojętnie jaki, to tego zabiję, znaczy przytukę z Szarkiego.
Witaj! Hej, stary!
Spoko, gościu.
Przydałoby mi się.
Przydałoby mi się młot. I liczę, że ten grzmot załatwi sprawę. To wygląda jak no pewien młot, więc... Dawaj Szarki, nastawiaj się. Dawaj mordkę. Jeb.
Facet ma już dość!
Ej, jakim cudem?
Facet ma już dość!
Ile razy jego uderzyłem, no? A nie on... Ej, ej, ej. On przecież nie miał żadnych... W ogóle hapa nie było widać po nim, że ma. Uuu, niezłe, niezłe. Tylko że to jest miecz, broń dwuręczna. Ale chyba ja już się uczyłem, prawda? I jakichś tam umiejętności. Tak, jestem adeptem w broni dwuręcznej, to nieźle. Ale na razie załóżmy sobie ten mieczyk.
Dobra, dobra. Wygrałem.
I co, po prostu idę sobie już do wieży Xardasa. Po drodze jeszcze będzie jeden gość, handlarz, którego też chyba zleję. <laughs> Biedny ich los. I może on będzie miał po prostu młot, który da mi 100% pewność, że zabije golema. Bo ten grzmot to takie, tak trochę przypomina młot, ale nie nazywa się nawet młotem, tylko tak dziwne to jest.
Kiedyś wiodłem całkiem inne życie.
Ej, no źle się ustawiłem, nie widzę linii.
Byłem jednym z najlepszych generałów tego królestwa. Całe życie spędziłem, broniąc ojczyzny przed wrogiem. Ale szlachta patrzyła na mnie niechętnie, bo król wysoko cenił sobie moje rady.
O, wzruszające.
Te łotry wiedziały, że mogę pokrzyżować ich plany. Byłem zbyt pewny siebie i nie zauważyłem sideł, które na mnie zastawili. Aby mnie usunąć, posłużyli się królewską żoną. Posądzono mnie o jej zamordowanie. Rhobar nie miał innego wyboru. Od szubienicy uratowało mnie tylko wiele lat przykładnej służby. W ten sposób trafiłem tutaj. Ale pewnego dnia odzyskam wolność, a wtedy nadejdzie czas zemsty. Zemszczę się.
Piękna historia.
Jesteś szefem najemników, tak?
Zgadza się, chłopcze.
Chłopcze. A dobra, skoro już tutaj stoi,
Czym zajmuje się najemnik w służbie magów?
To proste.
już nie wiem po co. I nie wiem po co się do nas odezwał.
Pilnuje rudy i broni magów.
Pogadajmy z nim.
Od czasu do czasu magowie zlecają nam jakieś zadania specjalne.
To tyle właściwie, co się od niego dowiedzieliśmy. I co? Tak sobie stałeś na tej tamie i tak rozmyślałeś? Bezi, bezi, bezi. <laughs> Uuu. Dobrze się szybko. O, niewykończony miecz widzę. I zobaczyłem, to chyba nawet mój. Jak mi ryżowy książę ulał.
Coś się stało? Bo ja nic nie widziałem.
Lol. Okej. O, Lewus, czy jak ci tam?
Lepiej się do tego nie mieszać.
Chcesz się zmierzyć? Chodź tu, kochanie.
Witaj. Zapomnijmy o całej sprawie.
A nie, ja już go zlałem. O, fajny tekst.
Co słychać, przyjacielu?
Człowieku, czego chcesz?
Dobra. Który tutaj dialog wybrać? Tak się zastanawiam. Może ten.
Zbieracze wyglądają na spragnionych.
Zajmę się tym. Nie ma obawy.
Och, cieszę się.
Witaj.
Jeszcze raz.
Co
Człowieku.
Jeszcze ten pierwszy muszę obczaić.
Miałem paskudny dzień i mam ochotę rozładować część drzemiącej we mnie złości. Nie ruszaj się przez chwilkę.
Ty naprawdę próbujesz mnie zrobić w konia!
Co? No fakt. O, jeszcze się stawiasz? O ty.
No i po walce!
Coś się stało?
Wiecie co?
Bo ja nic nie widziałem.
Nie lubię go. Giń! On by mnie zabił, gdybym nie rozniósł tej wody i gdybym nie uciekł przed nim. Więc czemu ja mam go nie zabić? A ten jego sługus też go jakoś nie lubiałem. A no cóż. Ktoś ma jakiś problem? Tak myślałem. <laughs> Okej. Najpierw to pójdę może jednak spać, bo godzinka jest późna. Bezi nie mapę. Tylko może tak się połóż i spać idziemy. Bo nie chcę przez terytorium orków przechodzić o zmroku przy pełni księżyca lub bez. Jeszcze jakby padało, byłoby jeszcze ciemniej. Ja bym ich w ogóle nie widział i by mnie pewnie zabili od razu. A podobno mam pożałować tego, że powiedziałem, że orkowie są słabi. No zobaczymy. Pewna osoba wie, o co mi chodzi. <laughs> Że powiedziałem po prostu w pewnym odcinku, że orkowie są słabi. No i napisali mi, że po prostu jeszcze to cofnę, bo mi mogą przypierdolić nieźle. Widzę, że aktualizacja wasta, ale mam nadzieję, że nie wiem, żadnych ścin nie ma. W końcu te dokupienie tych gigabajtów RAMu chyba na coś się zdały, bo nie po to je kupowałem, żeby mi teraz jakieś ścinki się robiły, bo się Avast aktualizuje. Ta. Dobra, schował się już. Gdzie ja tak chcę w ogóle iść? Którędy? Źle idę. Niech to szlak. Ale dobra, mniejsza o to. Czy tu jest cieniostwór? Ja się pytam. Ja się pytam, czy tu jest cieniostwór. Nie widzę go jeszcze. Okej, czyli sugeruję, sądzę, że on się dopiero tutaj zrespi, gdy będę musiał sobie jakoś zdobyć te przedmioty do Ulmulu. Będę musiał zdobyć róg cieniostwora. A dobra, niech się respią te cieniostwory wszędzie, to więcej expa będzie. Nie ma nic przeciwko. A, no i w sumie od ciekawej strony zaszliśmy, bo nie szedłem tutaj nigdy. Do starej... Tak jak myślałem, że tak będzie. No ale zmierzmy się z nimi, co to jestem taka... <laughs> Weźcie mnie, nie rozśmieszajcie. Moglibyście jednak być troszkę silniejsi. Ale ich skill mnie rozbawił, naprawdę. <laughs> Co oni mi odjęli, nawet tego nie zauważyłem. Oni chyba zadają mi 1 HP obrażeń. No mogę się mylić, no bo ile ja mam tego HP? Nie, 1 HP obrażeń, no tak, rzeczywiście. Bardzo mocni są. O, nawet 10 burek rudy. Ciekawe, od kogo wzięli ten... No, zaliczkę, czy nie, no... No, jakiegoś kopacza pewnie wyciągnęli. A tu Milton stoi. Czemu on tutaj stoi w ogóle? Co się stało? Czemu on nie jest w obozie? O, brama otwarta, a to dziwne.
Oni nie żyją. Wszyscy zginęli. Nie mogłem im pomóc. Byłem za daleko. Ja...
O!
Uspokój się, Miltenie. Co się stało?
Wymordowali magów ognia. Wszystkich, oprócz mnie. Ale nawet ja otarłem się o śmierć.
Lepiej opowiedz mi wszystko po kolei, od samego początku.
Już dobrze, uspokój się, przyjacielu.
Okej, dobra.
Wszystko zaczęło się od zawalenia starej kopalni?
To dziwne.
Zawalenia starej kopalni?
Tak, to działo się tak szybko. Nikt nie zdołał się wydostać. Strażnicy zablokowali wejście do kopalni.
Lester i ja rozejrzeliśmy się trochę po fortecy w górach.
To tak trochę na marginesie, bo raczej o tym gadać nie powinniśmy na pierwszy rzut oka.
Tak, słyszałem. Wygląda na to, że można ci zaufać.
Gdzie wasza czwórka zwykła się spotykać?
Ach, tu i tam. Spotykamy się w najróżniejszych miejscach.
No to ta, tylko nie chcecie mi zdradzić. Nigdzie.
Jak do tego doszło?
Nic nie chcecie mi powiedzieć.
Nie mam pojęcia, kilku kopaczy stojących przy wejściu mówiło coś o potężnym wstrząsie i wielkiej chmurze pyłu z tunelu.
Nie ufacie mi. <laughs>
Byłeś tam, kiedy to się stało?
Tak, stąd wiem o zawaleniu się kopalni.
Okej, dalej.
Mówiłeś coś o magach ognia.
Wiem tylko, że wszyscy zostali zabici przez magnatów tuż po zawaleniu się starej kopalni. Kiedy wróciłem z naszej wyprawy pod kamienny krąg, strażnicy przy bramie rzucili się na mnie bez ostrzeżenia. Krzyczeli zdrajca i spiskowiec. Ledwie uszedłem z życiem.
Aha. To ciekawie się
Dlaczego magnaci mieliby wymordować magów? To bez sensu.
dzieje.
Wiem, ale nie miałem czasu, żeby zapytać strażników. Zaatakowali mnie natychmiast. Może Diego będzie wiedział więcej. Był w obozie, kiedy rozegrała się ta tragedia.
A, to taki szpieg.
Powinieneś się ukryć. Najlepiej daleko stąd.
Nie, Diego kazał mi pilnować drugiego wejścia do obozu. Mamy ostrzegać naszych przyjaciół przed niebezpieczeństwem. Proszę, porozmawiaj z Diego.
Gdzie znajdę Diego?
Ukrywa się po drugiej stronie obozu, w pobliżu tylnej bramy. Musisz z nim koniecznie porozmawiać.
Okej, spoko, dobra. Milden, ogarnij się.
Do zobaczenia!
No, trzyma się. Gdyby byli ci strażnicy bardziej rozgarnięci, to przecież jak Milton uciekał tędy... Nie no, w ogóle nie czaję, no bo jak wracał z kopalni, to przecież tam strażnicy mostu stali. No i dobra, mogli nie zareagować, ale kiedy już tamci spod bramy gonili go i on chciałby tędy wrócić, to przecież ci strażnicy z mostu mogliby go złapać i wtedy go ukatrupić. O, fajnie, się zamknęła brama. Ech. Wiecie co, spróbowałbym z nimi powalczyć, więc zapiszę sobie grę. I zobaczymy, czy dam radę. Jak nie, to trudno. Coś zrobimy. Ale jakiś tekścik będzie, więc warto ich tutaj po prostu pokazać to. Fletcher, o ty dzido, zdrajco i picko.
Patrzcie no, to gość z sekty.
I co z tego? Masz z tym jakiś problem?
No,
Miedź, to ja będę waszą małą kopalnię.
Czyżby? Chyba śnisz.
Przykro mi, ale nie możemy pozwolić, żebyś o tym komuś powiedział.
Zaczekaj, nie szukam kłopotów.
Trzeba było o tym pomyśleć, zanim tutaj przyszedłeś.
What the fuck?
Ej, co u...
Dalej, chłopcy, na niego!
LOL. Ej. Jeszcze oni z łuku do mnie? Ja pierdolę. Ten jeden tak i to ten taki mocny gość. Ech. Uch, jak lecą. Niunio, chodź tu. O ty!
Żałosne hity. Co ty? Z kim do ludzi, no? Z czym do ludzi znaczy się, no? Mój exp, Milton. Na razie, właściwie mogłem to lepiej rozegrać. Dobra. Spoko, Milton, już wszystkich załatwiłem. Nie byłeś mi potrzebny w sumie, myślę, że bym sobie poradził, tak, tak. <laughs> Lol. <laughs> Ale akcja. Nie zabijaj ich, no. Ty jesteś głupi. Nie, no ja chciałem ich z łuku dobić. Ale to jest... Ja chcę go zabić. Ja chcę go zabić.
Jeszcze pożałuję.
Ej, ja myślałem, że z łuku jak go zabiję drugi raz, to przecież powinien być dodatkowy exp. Jeszcze raz liczony. A, nieważne. Idę teraz tego. Ten powinien być taki trochę... lepszy. <laughs> Nawet nie umie trafić z takiej odległości. O, dobra. Tam widzę, że no... Dalej się tam bawią. Ktoś chciałby mnie jeszcze tam zabić, ale okej. W sumie to nie będzie tak daleko, więc sobie tutaj teraz pójdę tam na prawo, do obok chaty Kawalorna. W sumie on chyba, nie wiem. Domyślam się, że nie wiedział o całych stesznie i dlatego jest taki neutralny, pozostaje dla nas. Więc tak to sobie myśliłem. A tu jest łoch. Co się stało? Kto tu stoi? I czemu tutaj stoi? Skorpion.
Nie bój się, człowieku. Chodź no tutaj.
Czyżby mu się nie podobała ta sytuacja, która zaistniała w starym obozie? Możliwe.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Jeśli masz dość rudy, pokażę ci, jak posługiwać się kuszą.
Nie. Nie chcę kuszy na razie. Szkoda mi expa. Ja wolę się nauczyć broni dwuręcznej.
Wszystko w porządku?
Ukrywam się. Mam już dość machlojek strażników, ale zabrałem kilka niezłych cacek ze zbrojowni.
Jedyny normalny.
Gdybyś potrzebował broni, zgłoś się do mnie.
O, jak najbardziej.
Pokaż.
Uhuhu. Nieźle. O, kurde, ale niezłe amulety. Uhuhuhuhu. A nie, to... Nie no, co się pomyliłem. Nie, wrzask berserkera, tak jak mówiłem, jest raczej bronią jednoręczną i lepszą, którą można dostać w sprzedaży. Ha. To była racja. Wiecie co, no cóż, może to nie jest zbyt dobre, że ja sobie tak zabijam tych wszystkich strażniczków, znaczy takich leję i zdobywam z tego expa, ale... I zabieram te wszystkie przedmioty, ale no, takie błędy tej gry, no i... Można przecież z tego korzystać. Wy możecie takich technik nie stosować, ja nic nie narzucam, ale po prostu Po co się męczyć z tym wydawaniem tych bryłek rudy, co do jednej? Można po prostu szybko zabić i tyle.
Pokaż mi swoje
Czy zabić, no.
Nawet nie zdążysz tego pożałować.
Uderzyć mocno. Właśnie, jaki ty masz łuk, Kawalorn? Kawalorn. Uuu, sporoża. Ale czego, jednorożca?
Słabe przedstawienie!
Czy...
Facet potykał się o własne nogi!
No, nieważne. <laughs> Tak, ty wcale lepiej nie wypadłeś, więc się nie odzywaj. Jego nie będę ich zabijał, ponieważ... No... Przydadzą się jeszcze. A tutaj pójdę jeszcze na wprost, zanim wybiorę się do... Zanim pójdę do wieży Xardosa, tutaj sobie trochę potrenujemy jeszcze na orkach, bo tam będą dalej. I w ogóle pamiętam, jak pierwszy raz grałem w Gothica, ja tutaj przyszedłem na ten most. Co to za skille są? Znaczy, co to za obrażenia? Szkoda, że nie mam zębacza na jednego hita, bo by było wygodniej. Ale trudno. Wszedłem kiedyś na ten most. I tak próbowałem zobaczyć, co to są za stwory, bo pierwszy raz wtedy widziałem zębacza. No i tak do nich próbuję strzelać z łuku, się kryję, bo się bałem, żeby mnie nie zaatakowali, nie zaatakowały. No taki przestraszony, normalnie strzelam, strzelam. I nagle zniknęły mi wszystkie. Patrzę, co się dzieje. Tak stoję, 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 boję się później zejść z tego mostu, wiaduktu. No i patrzę nagle, chyba jestem koło tej wieży, za mną pełzacz. Bam, jeden hit i nie żyje. Więc cień chyba o ile... I to byłem w zbroi nawet Diega. Miałem lepszą tą zbroję. Ale ten zębaczem mnie skasował na jednego hita. O, zapomniałem, że tu są jeszcze jaszczury. Znaczy, jeden jaszczur konkretnie. Ale czy tutaj było coś wartego uwagi? Nie jestem pewien.